Siema, tutaj Piotrek, a k a. Miejski Drwal. Tak wiem, jakiś czas mnie tutaj nie było, ale spokojnie, zgodnie z tym, co mówi napis na mojej koszulce, sztywniutko wracam do regularnego nagrywania.
Surprise, surprise, motherfucker! The king is back!
Na początek odpowiem wam na pytanie. Cateringi dietetyczne. Dlaczego one nie działają? A może działają? Żeby poznać odpowiedź na to pytanie, zostańcie przy odbiornikach, bo zaczynamy. Aj! Tego to mi brakowało. Odchudzanie jeszcze nigdy nie było tak proste. Tak, dobrze słyszycie. Według mnie osoby, które chcą zgubić zbędne kilogramy, jeszcze nigdy nie miały tylu udogodnień. Zaczynając od darmowych aplikacji na telefon, dzięki którym łatwo można śledzić ilość spożywanych kalorii, przez mnóstwo łatwo dostępnych, niskokalorycznych produktów typu light, aż po cały ogrom wiedzy, który na wyciągnięcie ręki za darmo znajdziecie w internecie, na YouTubie, najlepiej oczywiście z kanału Miejskiego Drwala. A jakby tego było mało, gotowe, podsunięte pod sam nos, gotowe posiłki w postaci cateringu dietetycznego. W takim razie, pomimo korzystania z diety pudełkowej, dlaczego tylu osobom ciągle nie udaje się schudnąć? Na początek najczęstsze wymówki, e, to znaczy przyczyny podawane przez mitomanów i zwolenników teorii spiskowych, dlaczego diety pudełkowe nie działają. Teoria spiskowa numer jeden, mówiąca o tym, że producenci chcą zaoszczędzić na półproduktach, używają tych z niższej półki, niższej jakości, przez co dieta nie jest zdrowa i z tego powodu nie mogą schudnąć. Teoria spiskowa numer dwa y, zakłada, że niewłaściwe są proporcje makroskładników, to znaczy, że za dużo jest węglowodanów, albo za mało tłuszczy, albo i odwrotnie, i niby dlatego nie można schudnąć. I moja ulubiona teoria spiskowa numer trzy, która zakłada, że producenci źle ważą posiłki i z tego względu kaloryczność diety jest wyższa niż ta, która jest deklarowana na etykiecie. No dobra, koniec z tymi bredniami. Jaka jest brutalna, ale prawda? Z mojego doświadczenia wynika, że jak zawsze zawodzi element ludzki. Ale nie mam tutaj na myśli producentów, tylko was, drodzy konsumenci.
Błąd numer jeden osób korzystających z diety pudełkowej. Być może wyda Ci się to zbyt banalne, ale w swojej praktyce trenerskiej bardzo często spotykam osoby, szczególnie te trenujące, które przeszacowują swoje zapotrzebowanie kaloryczne. Żeby poprawnie oszacować swoje zapotrzebowanie na redukcji, zobacz mój film, który nagrałem na ten temat, a link do niego znajdziesz pod spodem w opisie. Błąd drugi, czyli weekendowe przyjemności. Większość osób zamawia dietę od poniedziałku do piątku, weekendy i samodzielne jedzenie traktując jako pewnego rodzaju nagrodę za bycie grzecznym na diecie. Równocześnie nie zdają sobie sprawy z tego, że w weekendy, nie licząc kalorii, mogą zniweczyć całe swoje dietowanie. Bo zwróćcie uwagę na to, że jeżeli od poniedziałku do piątku mieliście deficyt na poziomie trzystu kalorii, trzysta razy pięć daje tysiąc pięćset kalorii. Jeśli nie liczycie kalorii w weekendy, to przez jedno przysłowiowe wyjście na pizzę i piwo możecie zniweczyć całą swoją dietę. Błąd trzeci, mój ulubiony. Zamawianie diety o niższej kaloryczności i zostawianie miejsca na małe przyjemności. I wszystko było dobrze, tylko że ludzie generalnie są bardzo słabi, jeśli chodzi o liczenie kalorii i w ten sposób po prostu przejadają swoje zapotrzebowanie. Więc rada ode mnie, jeśli zamawiasz już dietę, to zamów tą o właściwej kaloryczności i po prostu nie podjadaj. To wszystko na dzisiaj. Jeśli korzystacie z diety pudełkowej, to wystrzegajcie się tych trzech błędów, które wymieniłem. Równocześnie pamiętajcie o tym, że catering dietetyczny to raczej rozwiązanie doraźne. Żeby mieć dobrą dietę i sylwetkę na długie lata, trzeba skupić się na kształtowaniu dobrych, zdrowych nawyków żywieniowych. Jeśli Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Z tej strony mówił do Was Miejski Drwal. Do zobaczenia.